Cześć drodzy widzowie, witam w kolejnym odcinku z Warframe'a, z tej strony WaTu i cóż, dzisiaj porobimy sobie coś ciekawego na pewno, tylko jeszcze nie wiem co. Może pójdziemy sobie do Brokotier, spróbujmy rozmienić trochę tych rzeczy, które nadropiliśmy przez ostatnie odcinki. Nie będzie tego jakoś dużo, ale zobaczymy przynajmniej, ile mi jeszcze brakuje do tego, co, że tak powiem, bardzo chcę kupić i do tego, co mniej chcę kupić. Na pewno najmniej to chcę kupić pancerz, ale no też bym się nie obraził, jakbym go kupił. Ale no raczej już go odpuszczę, nie miałem na tyle czasu, żeby tyle aż dropić.
Meditation. The opposite of a small truth is a lie.
Tak patrzę, co on mówi tutaj, jakaś medytacja, pierwszy raz chyba tak, nie wiem, albo pierwszy raz zwróciłem uwagę, albo pierwszy raz mówi.
The opposite of a great truth is another great.
Dobra, tutaj mamy Baro, to tutaj gdzieś jest kiosk.
The wait is over, Tenno. Baro Ki'Teer has arrived.
Na pewno Harrow, Baza, Akabolto, Pantera, Tatsu, Vauban zostaje, Chroma do sprzedania, Oberon, Astilla, Burston, Deadcube zostaje, Gram, Hildryn, to jest fajne, akurat ten zostawił, Limbo zostaje, Magnumy, Magnusy 3 do sprzedania, Revenant, Vectis, Wyrm zostaje, a Furies tam niech będzie do sprzedania, Carrier zostaje, jeszcze tylko mi dwóch części do niego brakuje, Garuda do sprzedania, Harrow oczywiście do sprzedania, dwie powłoki, Odonaty zostają i Wyrm myślę zostaje. 1100 platyny, dukatów. Fajnie, 1160. Więc już w sumie dużo będziemy mieć z tego, co chciałem kupić.
Do have a look.
Bo na pewno chcę kupić
Who knows? You may turn into a paying customer someday.
Vulkora, Wrighta. I na pewno bym chciał kupić tego Armstronga, czy jak on tam się zwie.
Pleasant surprise. Perhaps there's hope for you after all.
I zostaje 200. No, a chciałbym kupić, czy ten mutator? No to takie jest średnie, ale za to ten taktyczny podajnik, prędkość przeładowania i ten rozpruwacz Junior Prime fajnie by było kupić i rozpruwacz skażonych Prime fajnie by było kupić. Więc jeśli tak patrząc na to, no to potrzebuję jeszcze 350 plus 300 to jest 650. To jest 1000 jeszcze potrzebne, żeby pokupywać samochody Prime. A jakbym chciał jeszcze więcej, no to 1300. A opuścić przekaźnik możemy, chociaż mógłbym jeszcze nie opuszczać. Jeszcze zerkniemy sobie na Iron Wake, kupić to wszystko, co tam można kupić, bo jest dzisiaj już niedziela, więc więcej nie będę miał czasu. Dzisiaj to jest ostatni chyba moment, bo o ile się nie mylę, się resetuje to w niedzielę. Dobra, odpuść sobie, liczu, zabiję cię w swoim czasie. Na razie muszę sobie ciebie odpuścić. Wybraną ma jakąkolwiek tam broń, bo już mi się nie chciało szukać. Chociaż taką broń, żeby Żeby była taka, jaką nie miałem. I szybciutko lecimy do tej tutaj laski, tylko jakby się tak jeszcze nie ścinało, ale wiem, czemu się ścina, no bo zarówno wrzucam odcinki, jak i jeszcze tam je przemontowuję, więc to nic dziwnego aktualnie, że to się ścina. Dobra. I z czerwonego woalu babka. Riven mod ukryty do czego? Do pistoletu. Ok. I tu Riven mod ukryty do Zawa. Ok. Kredytów nie potrzebuję, 35 tysięcy kuwa. Przyda się. Ok, dziękuję bardzo za zakupy. To tyle z Iron Wake. I no i cóż, chyba pójdziemy jeszcze jakiś otworzyć relikt. Kurde, jeszcze by się przydały. Tam patrzyłem, że Limbo. Może zobaczymy, czy mamy jakieś części do Limbo. Czy nie części, tylko relikty na części. Chociaż pewnie będzie ciężko, nie? Limbo. Kurde, mam więcej niż myślałem, szczerze powiedziawszy. To jakaś neurooptyka. I to jest w sumie z każdej ery mam jakiś relikt na Limbo. Nie lubię tego frame'a, nikt nie lubi, ale no do masterki się też zalicza. Wydobycie na lit? Mogłoby być spoko pootwierać trochę. Źle wpisałem. Nie, dobrze wpisałem. Niestety tylko jeden relikt na Limbo i to najlepiej go wziąć nieulepszony, więc szanse nie są duże. No dawaj, dawaj, znajdź jakąś drużynę. Polecę z drużyną, mam nadzieję, że to nie będą jacyś tacy typowi debile. Na tych wydobyciach to różnie bywa. Niestety. No i cóż, jak to nagrywam, jest godzina 9 rano już, 9:16, zjadłem sobie przed chwilą śniadanko. Na śniadanku zjadłem sobie ciastka popite mlekiem. Przyjemne śniadanko, przyjemne, aczkolwiek niezbyt pożywne. Później jakiś obiad może porządniejszy zjem. Już jakieś endo nawet mi tu wpadło na start 15 endo.
We're going to need more reactant in order to open that relic.
Tylko najgorsze, że oni już drugi ekskawator wydobywają, a ja nie mam żadnej łezki. I to trochę przypał. Trzeba jak najszybciej jakoś je zacząć zbierać, chociaż widzę, że jeszcze tamtego nie doładowali.
An artifact has been located. Proceed to the dig site.
Tam nie będę szedł, ale pasuje mi być przy ziomkach, przy ziomku, który jest hostem, bo inaczej to nie będzie szans. O, już zasilili go do pełna. Więc no niestety trochę kurczę lipnie. Mam 4 łezki dopiero. I co by tu zrobić teraz? Jak żywcem nie mam skąd wziąć tych łezek. Tam jakaś jedna. No to będzie piąta, mam 20 sekund na to. No, ale chociaż zbierz tą piątą. Kto jest tutaj? I ten ziomek jest tu hostem. Więc do niego będzie najwięcej szło mobków. To jeszcze jedna łezka się trafiła na szczęście.
No przemieniać się szybko, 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 bo nie ma czasu. I to tak naprawdę nie ma czasu.
Excavator is ready to go. Keep it powered and protected from enemy fire.
No i niestety. I dupa.
Excavation complete. Look what we found.
I to będzie chyba zmarnowany relikt w takim razie.
Extraction is available, if you choose.
Nie wiem, czy to nie ja odpaliłem. Nie wiem. Może i ja. No ale i tak nie zmienia to faktu, że nie otworzyłem.
The excavator has run out of power. Find a cell.
Ktoś pytał o W3. No ale mi zrobiliście teraz pod górkę. No to lipa. A dobrze, że nic ciekawego nie dropło. Tam widzę, że chyba 45 może straciliśmy. Trudno. Ale przede wszystkim mnie interesuje, czy straciliśmy relikt, czy nie. Liczyłbym w sumie trochę, że nie. O, no faktycznie nie straciliśmy. Fajnie. Wyposażę jeszcze raz. Tylko mnie zastanawia? Nie, nie mam. Okej. No wyposaż go. A, wyposażyłem. A ziomek już bez. No to lipa, zostaniemy w trzech. Ale mówi się trudno. W trzech też coś tam pootwieramy. Nie będę używał może tutaj nic. Jakiejś z tych trójki mojej. No nie ma tutaj aż tak trudnych przeciwników, żebym się musiał jakoś tym przejmować bardzo. Byleby były te reaktanty, te łezki. Żeby nie było tak jak poprzednio. Bo to trochę lipa. No i jakąś bateryjkę też można było chyba zgarnąć. Będzie gdzieś tu jakaś? Tu jest jakaś, żeby C naładować. Bo co oczywiście już możemy w całości ładować. Bo jeszcze oprócz tego będzie kolejny. Mało mam trochę broni, tak jak teraz widzę. Tu gdzieś bateryjka jakaś leży? Leży, nawet nie jedna. Mam nadzieję, że tylko ten jeden ziomek chce wyjść. I że to nas nie pociągnie wszystkich, ale raczej nie powinno.
The excavator has lost power.
Użyję jeszcze tam wsparcia powietrznego.
Find another cell.
To jest jeszcze jedna. Tylko najgorsze, że ja nie mam łezek. Gdzie oni to tam? Gdzieś tam dropili te łezki? Czy gdzie? O, coś jeszcze tam znalazło. Zaraz tam pójdę zobaczyć, co to jest. Tylko bardziej mnie teraz interesują łezki. No i zaś teraz szukaj wiatru w polu. Jak to mówi przysłowie. No nie, tutaj nie mam. Mam 5, oni mają po 6 nawet. Więc gdzieś jedna jakaś na pewno powinna być, tylko gdzie to jest? Nie wiadomo. Kurde. Trochę mi ścina laguje.
We need another power cell for the excavator.
Na pewno przez to, że wrzucam te odcinki. Ale mówi się trudno. Ile mam? 6. Ziomki tam też mają po 6. Mniej więcej.
Okej, ten jest pełny. Możemy lecieć do następnego. Szkoda, że tylko nie wziąłem bateryjki, ale tutaj leży. Jest po 8. I ciekawi mnie, co to tam będzie w ogóle do zeskanowania. Czy to jest kuria?
Look what we just uncovered.
Kuria i wygląda na taką, której jeszcze nie miałem. Dokładnie tak. Siłą się stały. Nie wiem, co o tym myśleć. Chyba spoko. Kuria zawsze spoko. Tylko jeszcze by było reaktanty, by było jeszcze bardziej spoko.
Excavator deployed.
Więc trzeba będzie ich tutaj jakoś wypatrywać.
Protect the unit while it extracts the artifact.
Oni już tam widzę, że mają nawet po 10.
The scanner has picked up a target.
Jeden ziomek ma 10.
Go to the dig site.
Więc muszę się cofnąć gdzieś chyba. I ich poszukać. Nie wiem, to chyba stąd przyszliśmy. Tutaj coś mi z nimi nie idzie, ty. Z tymi reaktantami. 9 i tam widzę, że jest jeszcze jedna. Dobra, chociaż tyle dobrego, że otworzymy. Może zdobędę tą część do Limbo, byłoby spoko.
That's it.
Ale jeśli jej nie zdobędę, też się nic nie stanie, myślę.
You've opened the relic. Finish your mission and we'll take a look inside.
No bo Limbo jakoś nie jest moim priorytetem. Wszystko, co mam w priorytetach, to raczej już zrobiłem, szczerze powiedziawszy. Jakoś bardzo mi na niczym nie zależy. Jedynie właśnie na tej masterce troszeczkę, żeby nią ruszyć do przodu, ale też nie jakoś straszliwie. Dobra, możemy poszedć już tak kolejny uaktywnić. A, jeszcze ten trzeba by było doładować. Ale to oni tam doładują. A chociaż, dobra, może nie będę szalał, bo to randomy. Jeśli bym grał z ekipą, to spoko, a tak to kurczę, nie jestem co do tego przekonany. Lepiej się będzie trzymać razem, niż się tak rozbiegać, bo później właśnie wychodzą tak kwiatki jak przy tym pierwszym relikcie, którego mi się nie udało otworzyć. Tu się oni przemieniają, ale to jest w sumie mało istotne. Jak pójdziemy do kolejnego tam gdzieś dalej, to użyję znowu wsparcia powietrznego, ile będę miał możliwość. Kurde, ile tych ziomków tutaj, którzy anulują umiejętności.
Dig complete.
Okej, i mutator snajperski dostaliśmy.
Your hard work has just been rewarded.
Dobra, ja tu zostaję z nimi, na razie gdzieś tutaj w okolicy. I co będziemy mieć? Chromastówka. Burstona mi nie potrzeba. A niestety Limbo nie dropnął. Teraz wpisujemy co? Vaubana? Chyba tak, zobaczymy, może będziemy mieć jakiś relikt, bo to na lit. Powinien być jakiś chyba. Vauban. Pięknie. Mam powłokę? Nie mam powłoki, jest 25 warta, tak jak mówiłem. To może lepiej nie, może lepiej to. I nawet ulepszę. Aha, a ziomek brak reliktu. I no to też bym może wyposażył brak reliktu. W takim razie. Niech będzie, że wychodzimy. Nie będę się tutaj na siłę trzymał. Tylko teraz gdzie jest ewakuacja? W tą stronę gdzieś.
No już więcej nic nie zbieram. Mam to, kurczę, w sumie gdzieś z ludźmi tak, z randomami to jest właśnie tak ciężko otwierać te relikty, tak tutaj.
Excavator deployed. Protect the unit while it extracts the artifact.
Ale zdobyliśmy na pewno jedną stówkę, więc to na plus. A no tak, no bo tylko jeden relikt otworzyliśmy.
The scanner has picked up a target. Go to the dig site.
Czy ziomuś też jeszcze jeden? Tak. No ale musimy i tak poczekać i tak. Więc ja to wam wytnę. No to lecimy dalej. Ja zrobiłem trochę tam krótkie cięcie, bo musiałem pousuwać trochę rzeczy. Głupio mi jakoś zapisuję ten clip jump, jakoś tak się to nazywa. Głupio jakoś zapisuję, więc ten. Więc musiałem pousuwać te jego pliki, bo on zapisuje tak jakby cały projekt niepotrzebnie. I cały projekt, czyli w sensie cały film, przez co waży mi później to wszystko co zmontuję, to później zostaje jako waga. Czy na tym wydobyciu ktoś będzie, czy nikogo nie będzie?
Tenno, the balance of power continues to shift.
Jeśli nie na wydobyciu, to pójdziemy gdzieś indziej.
Navigation is marked with new invasions.
Ale okej, ktoś się znalazł na wydobycie, więc lecimy sobie jeszcze na wydobycie. Tam zdobyliśmy stówę. Potrzeba nam było łącznie 1000, a tam nam chyba też coś jakieś zostały grosze, nie wiem, tam stówkę czy coś dukatów nam chyba zostało. Fajnie, Our Zero się gość nazywa. Fajna nazwa. Czemu? Jak, o co to chodzi? Kurde. Już chyba ten odcinek nagram i nie wiem, czy nie odpuszczę, bo już mnie to denerwuje aż. Te relikty, jeszcze na wydobycie to już w ogóle. No to poprzednia misja. Dokładnie poprzednich sesji. Dobra, mogę dołączyć jeszcze?
Seems like every last one of us who signed on to Alad V's project in the cloud.
Nie wiem. Dobra, opuszczam zespół. Nie chcę się tam bawić. Dobra, może nie będziemy jednak się na wydobycie. Tylko czy jest coś na lit innego? Obrona. Kurde, nie przepadam za obroną. Ale niech będzie. Jak ktoś będzie tylko, to może być. Już w tym ksaku dość fajnie się idzie na obronę, więc myślę, że jakoś to wyjdzie. Zastanawiam się tylko, jak są przemienieni przeze mnie ziomkowie, że są przeciągnięci na naszą stronę, to czy oni są zaliczeni jako przeciwnicy i muszą zostać zabici do końca fali, czy może niekoniecznie. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Tutaj będzie łatwiej zdobyć łezki w ogóle, także tutaj myślę, że będzie większy luz, to chociaż to będzie dłużej trwało, najlepsze są jednak uprowadzenia. A no cóż, reliktów jest na tyle, że Waubana na pewno zdobędziemy, tylko nie wiem, czy nie pasowałoby mi iść na tą wispkę, zdobyć wispkę, kurde, Prime, było fajna rzecz. Ciekawe, ile teraz jest warta, jak dopiero co wyszła, będę musiał sprawdzić. Jak będę robił cięcie, to sprawdzę i wam powiem. Ciekawe, ma gościu skrzydełka. Ciekawa Syandana.
A fissure. Defend yourself and use reactant to open relics.
Ale no, nie mam pojęcia co za Syandana i jakoś nie zamierzam jej szukać. Myślę, że do niczego mi jakoś bardzo nie pasowała. Może to takiego ksaku? Kto wie. Będę musiał jakiś pokupywać. Ukradnijmy bronię, chociaż widzę, że... No nie, dobra, mogę jednak. Przejąłbym władzę nad przeciwnikami, żeby zobaczyć już. O, są przejęci.
Jeszcze więcej dam radę przejąć? Nie, bo nie mam energii.
They're dropping reactant. Use it to crack open the relic.
A energia by się jednak przydała, co by nie było. To jakby się to tak załadowało fajnie szybko. Okej, dobra, załadowało się.
Keep fighting. Look for more reactant.
I zostali przejęci, ale widzę, że chyba jednak trzeba ich wszystkich dobijać. Tak zakładam. Bo nikogo innego nie ma w okolicy, tylko tamci moi ziomkowie, a nie zalicza jako przejście do kolejnej fali. Tutaj jeszcze może jakiś ziomek ewentualnie? Nie, po prostu trzeba wszystkich zabić, to tyle. Chociaż tutaj jak otworzę relikt, jak się uda, że siądzie jeszcze zwiększona ilość broni, to już w ogóle będzie luźno. Czy ja mogę odpuścić tą umiejętność? Chyba nie mogę. Niestety. Trzeba ich tu gdzieś podobijać. On chyba z góry już weszedł. Gdzieś tu biegnie. Czy kurde, spadłem. Temu właśnie nie lubię tej obrony tutaj, bo to zazwyczaj jest upierdliwe. Dobra, więc się raczej skupię na kradnięciu broni i może dam jakiegoś armor stripa, bo z armor stripem ziomek jest liczony jakby był zabity. Mam dopiero 18 wrogów zabitych, więc to nie jest zbyt dobrze. Czy jestem w stanie gdzieś tam nawrócić chociaż tego armor stripa w ogóle? Nie no. Za dużo tutaj jest ludzi, którzy zabijają ich dość szybko. No i nawet ja jak ten tylko podchodzą, więc to znaczy, że nie trzeba armor stripa jakoś za bardzo. Nie wiem, czy moim rozległym nie czasem nie zabijałbym ich też fajnie. Tylko że no trzeba by było dużo energii regenerować. No ja wiem, czy tak fajnie, aż tak fajnie to nie idzie, jakbym chciał. Broni mam już ukradzone tyle, ile się dało. Idę tutaj jeszcze ich zabić, już z daleka, żeby to trochę przyspieszyć. Ładujmy energię, wzmocnimy obrażenia. 59% to zawsze coś. Do góry, ziomek gdzieś tu. Dobra, gdzieś go zabiło. A jeszcze tam jakiś. No, ale padajcie już, ileż was może tutaj być. Dobrze, chociaż łezkę dajesz, ziomuś. Fal jeszcze zostało, ho, ho, ho. A już to trwa 3 minuty. Nie, no to mi się nawet nie chce tutaj siedzieć. To tutaj jest Lavos na drugim levelu, Octavia i Kullervo. No, ale no idzie to zdecydowanie zbyt opornie.
Jeszcze zaraz spróbujemy tutaj czwóreczką coś zabija tych przeciwników faktycznie, bo to ma fajny zasięg. A to w sumie też jest chyba jako obrażenia. Może tym by gdzieś tu poszło zadawać obrażenia, nie wiem jak to idzie, czy to faktycznie w laserze, czy w okolicy po prostu zadaje to obrażenia. Nie wiem. Okej, najważniejsze, że łezka zebrana. No to czwóreczką będę się starał tutaj bić. Przy okazji jeszcze muszę ładować energię sobie, bo to dość mocno siorbie tą energię. Oj, wybaczcie drodzy widzowie, chyba zrobię cięcie na kichnięcie. No i jestem z powrotem. Akurat się fala skończyła. Ile mamy? 9 łezek. O, Darkest Dungeon Graganu mi właśnie skoczyło z ekipy. Ma czas nie gra w Warframe, jak tak można? Dobra, ale szybciej by ci przeciwnicy mogli przychodzić. I czwóreczką i... A Lavos chyba powinien spowodować, że będziemy mieć więcej energii, ale pewnie nie taki niezrobiony. Bo musiałby być dopiero jakiś taki fajnie już zbudowany. Nie jestem pewien na jaki to, czy to on ma to jako pasywkę, czy jak. Miałem Lavosa, ale jakoś nie poświęcałem na niego zbyt dużo uwagi. Zwiększmy obrażenia wszystkim wokół. Ale nie, myślę, że 5 fal mi wystarczy i będę się stąd zmywał raczej. A zobaczymy jeszcze z ciekawości zaraz, ile kosztują relikty na Wisp. Bo mówiłem przed chwilą, że zobaczę, ile kosztuje Wisp sama w sobie. A zobaczyłbym, ile kosztują relikty na Wisp z ciekawości.
That's it. You've opened the relic. Finish your mission and we'll take a look inside.
Może byśmy coś z Wisp porobili? Bo mogą być nie takie drogie. O, wybaczcie. Dopiero się budzę. Energetyka spasował jakiegoś wypicia, nie mam żadnego. Chyba że przejadę się do sklepu. To jest w sumie jakiś pomysł. Też jakieś porządniejsze śniadanie bym wtedy zjadł. Ale najpierw szybko dobić tych przeciwników. Ale przejadę się chyba do sklepu. No, bo w sumie motor dzisiaj odłożę, więc jeszcze dzisiaj sobie pojeździć chociaż troszeczkę. Myślę, że fajna sprawa by było sobie pojeździć. Tylko dziewczynę muszę obudzić dobrze. Bo jeszcze chyba sobie coś tam śpi troszeczkę. Tak mi się wydaje. W sumie przedtem szła do łazienki, a nie pamiętam, czy wracała. Tutaj jakieś mody, może jakiś złoty? Nie no, na co ja liczę na ziemi. Dobra, ale padaliby szybciej ci przeciwnicy, bo to kurde 7 minut trwa jedna obrona? Za długo. Szczególnie, że zdarzało się, że trwała tam powiedzmy 3 minuty jakaś obrona, pamiętam. Nie wiem jak bardzo słyszycie, mam nadzieję, że nie aż tak bardzo słyszycie tej Octavii. Nie no, chyba nie aż tak bardzo. Nie aż tak właśnie bardzo słyszycie Octavii. O, nie pamiętam jak się nazywała, no ale tą muzyczkę w każdym razie.
Extraction is ready.
Dobra, ewakuacja gotowa, no i dobrze.
Unless you can handle more of the enemy.
Niech nam dadzą relikty do wyboru. Zobaczymy co będzie i resztę ewakuacja.
No, szybciutko. I Odonata Prime ode mnie schemat, akurat schemat mam. Ale do Wukonga nie mam neurooptyki, a by się przydała, szczerze powiedziawszy. I zaraz będziemy się ewakuować, więc zrobię wam już cięcie. Albo dobra, to już poczekajcie. O, 3 sekundy widzę, to tyle to. I dostaliśmy relikt trójkę, o fajnie, Shade Prime. A, Shade'a już mam, no tak.
Very impressive, Tenno. You held the back, time to be
Follow the bus. A, wiem, że można by, ale tam jeszcze Licz się zaraz będzie odzywał.
Diagnostic regressions.
Nie no, relikty nawet po 8 lit kosztują do Wispki, a cała Wispka 140 kosztuje.
All systems nominal. You don't need to
Więc na razie do odpuszczenia raczej. Sabotaż na lit. Może będzie szybki. Albo przetrwanie 5 minut. Posiedzieć trochę. Ha, ale to jest na mało. Dobra, sabotaż. Co my tu mamy ulepszone na Garudę? A niech będzie, bo jest ulepszone tylko temu. Tylko czy będzie jeszcze ktoś do pomocy? No, czy do pomocy? Bardziej do tego, żeby było więcej reliktów do wyboru. No tam o pomoc przy sabotażu to jakoś tak bardzo nie potrzebuję tej pomocy. A w ogóle to już odcinek powinienem kończyć, bo jest ponad 20 chyba 2 minuty. A, ale to trudno, jeszcze zrobimy to. Ceremonia wstąpienia do dojo trwa 72 godziny.
The reactant is working on your relic.
Nie wiem, o co chodzi, ale fajnie.
Find more.
Nie wiem, o co chodzi, ale buja. To się mawia. Może użyję wsparcia. Kto wie, może coś ciekawego wydropi. Znaczy pokażę. Tylko jeszcze te reaktanty, kurczę, oni mają po 5. A ja trochę mniej. Dobra, tutaj jeszcze jakiś leży sobie elegancko. Tam jeszcze jakiś leżał? Nie. To, a, wiem. To był ten, kurczę, jak to się nazywa? No, ten do hakowania. Żeby tam nie było alarmu. W sumie nic ważnego. O, tylko jak najszybciej ich tutaj pozabijać, żeby podrobić reaktantów troszeczkę. Nie uciekaj. Kurde, mocny. Dobra, przy okazji sobie naładowałem dość sporo broń. Myślę, że mogę ją transmutować w formie Iron. A, i będzie można kupować formę Iron w ogóle za platynę, to jest dość ciekawe, myślę. Chociaż no trochę się robi takie, żeby że trzeba kupić, żeby móc tam... Znaczy no, że lepiej jest kupić, lepiej jest zainwestować kasę. Ale no dla mnie to jest takie średniawe chyba. Żeby tak inwestować kasę. Nie tyle, że nie lubię inwestować kasę w grę, bo oczywiście też sam sporo pokupywałem rzeczy.
The reactor is going into stasis. Now is your chance to complete this sabotage.
Tylko nie lubię kupywać, bo to później gra się nudzi dość szybko.
Inspect again to make sure it never works again.
Oj, skończyły mi się skille.
Coolant cell extracted.
O, ci są tutaj przemienieni. Ale już mamy, więc już mniejsza o wszystko.
Fuel cell reinserted. When the reactor is restarted, This will trigger a meltdown.
Zniszczmy te wszystkie. O, jeden nie zniszczył się. I do ewakuacji szybciutko.
The weapon has been cracked open. Finish your mission to find out what's inside.
Fajnie, pięknie. Szybko Y. Właśnie muszę zbudować te chyba
Destroy the fuel injectors.
do dekodowania szyfratory, bo trochę mam ich już maławo.
The reactor has gone critical.
Więc jak będę pamiętał, to teraz jak wrócimy, to jeszcze zbudujemy nawet jeszcze na tym odcinku trochę tych szyfratorów.
Get to extraction Beware, Tenno. The ship is experiencing reduced gravity and magnetic anomalies.
Nie pamiętam, jaki mam najwyższy możliwy, najwięcej ile mogę zbudować naraz, bo wiem, że są tu kupienia nawet po 1000, ale ja mam chyba stówki maksymalnie. Nie pamiętam też, ile się kraftują, czy minutę, czy dłużej, ale bym skraftował, jak są stówki, to bym skraftował tak za dwie może, czy coś. Dobra, tam się wskrzeszają. Aha, jeszcze mam glifa użyć. No tak, czy ja mam glifa wyposażonego? A, zaś nie mam glifa wyposażonego, a miałem go użyć. Tam dla misji od Gwiezdnego Szlaku. Dobra, podajcie tam. Zapominam ciągle, że to ścieżka stali w ogóle jest tam, oni tak nie za bardzo chcą padać. Wszyscy tam mają 10, wszyscy mają 10. O! Jeszcze przychodzi ten Stalker. Więc może obrażenia. Rozległy nie czas. Mało mi trochę zostało transmutacji Keron na broni. Dobra, ale mógłby się już pokazać, jak już idzie faktycznie. Czy to nie on idzie jednak? O, i kwiatki rzucili. O, no ale to jest cień Stalkera. Pięknie. Nie wiem, czy na niego działa Nekros, to mnie trochę teraz tak zastanawia. Ale chyba nie dropnął nic ciekawego z tego, co widzę. Więc no cóż. Mi się trudno. Czy oni jeszcze tam będą biegać gdzieś? W ogóle wszyscy są z PlayStation? Znaczy no z konsoli wszyscy. To widzę, że na komputerach za bardzo nie grają. No ale nie ma się też co dziwić, że ludzi nie ma tak za bardzo na grze, no bo jest jednak wczesna pora. Aż mi się ziewa jeszcze. Aż mi się jeszcze ziewa, wybaczcie. Fajny kotek nawet. A, to jest ten z tym. Od Wiedźmy. Nie było chyba tego teraz u Baro, mam taką nadzieję. Tatsu, nic ciekawego. Ale chyba najciekawsze, bo 45 jako jedynie. A jakbym wybrał kogoś innego? A, tata, oni wybierają moje. Plus 5 łesek. Dobra, to tyle, wrócimy razem. Nie będę robił cięcia. Jak widzicie, dostaliśmy 45, to już mamy tam około 100 czy 200, raczej bardziej około 150 dukatów. Możemy wymienić, ale no też i tak jest za mało, potrzebujemy około 1000. Ja chyba jeszcze miałem z poprzedniego nie tyle, że wydropiłem cały 1000 samodzielnie, tylko z poprzedniego miałem jeszcze coś tam powydropiane czy coś. Od ziomków chyba odejdę, tak mi się wydaje.
I chciałem ich coś zobaczyć, ale co ja w ogóle chciałem ich zobaczyć, bo już nawet nie pamiętam. Muszę się chyba zastanowić i zaraz do was wrócić. Nie no, tak szczerze to nie pamiętam, co miałem zobaczyć. <laughs> Więc mniejsza o to. Załóżmy sobie tylko jeszcze glifa, żeby był do użycia na następnej misji, którą już zrobimy jutro. Tu jakiś glif na pewno będzie, oboje wilka 8 mamy już glif. No i super. No to tym, drodzy widzowie, będziemy kończyć ten odcinek. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie.
Operator. Now get out here.
Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji.
Cut down and take the Lotus.
Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Cześć!